Hej, witajcie, mam dla Was unboxing gry, na którą wszyscy czekają, czyli znaczy czekają, już grają w nią. Diablo 3. Długo czekałem, żeby otworzyć ją na Waszych oczach, więc zacznijmy od zwykłego wydania. Samo pudełko DVD zapakowane w taki kartonowy rękaw z taką jakby wstawką. To są takie jakieś tam informacje o grze. W StarCraft 2 był podobnie zapakowany. Samo pudełko, tak jak już mówiłem, kryje się w środku. Może leży. Tutaj w opakowaniu znajdują się płyty, kody na demo Diablo, które możecie dać kumplowi, dwa kody na demo Diablo i jeden kod na wersję testową World of Warcraft. Oprócz tego instrukcja. Jeżeli chodzi o standardowe wydanie, to tyle tak naprawdę, ale no wszyscy wiemy, że przyszliście do tego filmiku nie po to. Zabierzmy się za edycję kolekcjonerską, którą schowałem sobie sprytnie za kadrem. Samo pudełko robi wrażenie, to jest naprawdę wysoka jakość. Po prostu każdy element tej edycji kolekcjonerskiej jest naprawdę pieczołowicie wykonany. Tutaj po ściągnięciu tego ogromnego wieka, pewnie nie widzicie tego, ale to jest wypukłe, bardzo jakiś taki symbol. Czaszka, pewnie Diablo być może, nie znam się, nie chcę wam opowiadać jakieś głupoty. Dobra, artbook na początek. Naprawdę super wykonany. W środku są spoilery, dość mocne, więc tak przerzucę go tylko, a jak widzicie tutaj są głównie grafiki, tekstu jest raczej niewiele. Tekst jest co prawda po angielsku, ale no, raczej nie powinno wam to sprawiać żadnych problemów, bo jest go, no tyle co jak mówiłem, naprawdę tyle co kot napłakał. Świstki do gier. W tej edycji jest też pendrive z grą Diablo 2, to są CDK do tej gry. Wersja próbna Diablo 3, dwie sztuki dla kumpli i World of Warcraft dwie sztuki też. Więc więcej niż w tym wydaniu zwykłym. Dalej mamy soundtrack. Tutaj też ładnie wydany. Następnym elementem jest taka płyta z materiałami dodatkowymi, jakieś tam kulisy produkcji. W środku też kolejne świstki. Jakiś tam wkładek. To jest natomiast pudełko z grą. W środku jest sama instrukcja i klucz. Teraz ostatnia rzecz, czyli głowa Diablo. Jest w takiej oto szkatule.
Tak wygląda sama czaszka Diablo. Jak widzicie, jest dość mała, to musiał być naprawdę mały stworek. Albo jacyś tam wojownicy z Amazonii zmniejszyli jego czaszkę po śmierci. W każdym razie to jest tak naprawdę podstawka pod pendrive. Ten pendrive ma 2 GB i po wpięciu do komputera świeci. Ale raczej nie nastawiałbym się na to, że będziecie go nosili przy sobie, bo no, po prostu jest niewygodny. Nie ma zatyczki, to raz, no chyba że to traktujecie jako zatyczkę i to chcecie nosić w kieszeni. Poza tym ten kolec może was po prostu uwierać w kieszeni, więc raczej nie nastawiajcie się, że będziecie z niego korzystać codziennie. Ale tutaj jest Diablo 2 z dodatkiem. Jeśli nie macie, możecie kogoś obdarować kluczem jakiegoś swojego znajomego i sprawić mu taką radość, jeśli on nie może grać w Diablo 3. Jak mówiłem, wszystkie te elementy są naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości. Ta czaszka szczególnie robi dobre wrażenie. I tak naprawdę czuć po prostu, że to jest produkt luksusowy, że wydaliście pieniądze na coś, co jest naprawdę wysokiej jakości i raczej nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek był zawiedziony zawartością tego wydania i jakością elementów. Więc dzięki za uwagę, miłej gry.